Bez trzymanki, a ja. Co się tam? Witajcie w dzisiejszym odcinku, w którym pośmigamy sobie fajnym rowerem. Wiedziałem, że się uda. Porządny rometowski sprzęt. Fabryczna produkcja. 72-90 jej lata. Nie wiem, z którego ten jest dokładnie roku. Ciężko to określić, bo jest nie w oryginalnym malowaniu. Nie ma tabliczki, nie ma niczego. To osłona tak zawadza. Tak się tłucze. Ale ważne, że jeździ, skręca, hamuje i przyspiesza. Kurde, kiedyś to było. Patrzcie, dwa siedzonka, dwie kierownice. Czego chcieć więcej? Nawet przedni hamulec działa. Od razu cieszy oko fachowy spaw. Widocznie rama pękła. I tu nam się pokazuje oryginalne malowanie. Postukam trochę i tu powinno pisać duet. Nie chcę śrubokrętem zdzierać tej farby, ale nam się tu literka pokazuje. I ten kolor, jaki był na początku. Czyli no nawet nie wiem jaki, zielony czy jakiś, no jakiś taki. Tak się prezentuje. Wiele rzeczy jest nieoryginalnych, chociaż ja się na tym nie znam, nie jestem fachowcem w tych rometowskich rowerach, ale mówię, mam dwa monocykle, coś nieco potrafię na rowerze, kilometr przejechać na jednym kole na przykład, tyłem do przodu, to mówię, dlaczego, kurde, nie mieć w swojej kolekcji takiego pięknego, kurde, tandema rometowskiej produkcji. Fajnie to jest wszystko zrobione, przemyślane. Tutaj, kurde, jeden łańcuch, drugi, osłonki, chyba nawet oryginalne te osłony. No to może być oryginalne, na szczęście tego nikt nie pomalował. Te wariatory może jeszcze też. Tu jest taka rolka prowadząca, pewnie żeby łańcuch nie spadał. Może też forma napinacza jakiegoś. Co do kolorów to były różne, zmieniały się pewnie na przestrzeni lat. No bo to jednak prawie 20 lat produkcji. To nie tak mało, ileś tego jest, ale w dobrym stanie dostać to ciężka sprawa. Ale dla mnie najważniejsze, że ten jest sprawny technicznie, jeżdżący, działający. Opony dobre, druty nie wystają, ta z tyłu to prawie nowa, także powietrze trzymają, nie ucieka.
Czego chcieć więcej. Najlepsze było to, że jak go zobaczyłem, to od razu wpadłem na pomysł, że spróbuję jeździć z tylnego siedzenia, bo na pewno nikt na to nie wpadł. Wpisałem w internet, patrzę, no przecież ja tak kiedyś robiłem. O kurde, jaka mulda, przejadę to. A, udało się, jedziemy dalej. Jak mówicie, że słaby ten spaw? E tam, bardzo dobry. Ja bym zrobił taki sam. I ważne, że nie obszlifowany, to mocniej trzyma. Dobra, trzeba się przejechać, na razie normalnie. Kurde. Zobaczyć, jak jedzie, chociaż ja już jeździłem troszkę. Symbolicznie. Próbowałem z tylnego siedzenia też kierować, mało się nie przewróciłem. Ale nie byłbym sobą, jakbym tak nie zrobił. Na tyle, co tych rowerów, kurde, rozwaliłem, to tu na chwilę przystanę. Jak tu przyjechałem, to się zastanawiałem, gdzie robić początek. Myślałem właśnie o tym stanowisku, żeby było bardziej klimatycznie, pasowało do tamtych lat. Nie, no chyba by było gorzej tutaj nagrywać.
Eternit, mała eternit, ile w tym słowie jest mocy, ile jest energii. Eternit, tylko eternit, śpiewam to sobie, jadąc szybko samochodem.
Jedzie się! O, ale bez trzymanki się źle jeździ. Ma małe kółka 20-calowe. Uwaga, jedzie gabaryt. Spróbuję tu odczytać jedną literkę. Tu powinno być napisane duet. Chociaż jedna, żeby była, to by było fajnie. Co wy na to myślicie? Jarek cały rower tak oskrzypł. Ale przynajmniej widać, że nie samoróbka. Samoróbki też były kombinowane, ale to jest fabryczna produkcja. Czasami tak myszę słychać, jak w nocy skrzybie wersalkę. Coś pięknego, odkryć takie coś pod farbą. Można się poczuć jak jakiś konserwator zabytków. Rok można mniej więcej też po kolorze dojść. Tak pi razy drzwi, który jest, bo w różnych latach różne kolory były. Dałem się kamerzyście przejechać tylko na chwilę. Kurde, zahamował przed nim. Linka urwana. No już bezpieczeństwo spadło. Dobra, spróbujemy jakieś triki. Najpierw jazdę tyłem.
Elegancko. Teraz mogę sprawdzić, czy równo jest jedno koło z drugim. Czy równo. Czy jest zbieżność. Czy się pokrywa linia. Wygląda na to, że jest zbieżność. No i ładnie nie pracuje cały. Nie trzęsie się w różne strony. Jest prawie jak z fabryki. To osłona tak zawadza. Tak się tłucze. Dobra, spróbujemy z piskiem zahamować. Może z piskiem nie. O. Zdawałoby się, że tył taki lekki, bo daleko, a na grysie by trzeba było. Ale to już jest wyższa szkoła jazdy. Trzeba bardzo uważać. O kurde, rozwaliłem osłonę. Tak myślałem, żeby ją w ogóle zdjąć, ale jak jest oryginalna, to niech będzie, tylko ona taka z papieru jest trochę. Całkiem ją podgiąć w drugą stronę. O, o, tak niech będzie. O, to jest dobre. To już jest wyższa szkoła jazdy. O kurde, ale jadę. Jadę. Kurde. O. Trzeba jechać. Obserwować przód, patrzeć, co się dzieje. Idealnie linię prostą zachować i się nie przejmować. Yeah. W tylnym kole maszynka niebezpiecznie się chyli ku upadkowi. Trzeba wypuścić powietrze. I jakoś to koło tak... O. I teraz dopompujemy elektrykiem wysokich napięć. Idzie. Możemy jeździć dalej. Na szybkości. Będzie, bo jeszcze wysadzi w powietrze. To teraz mój popisowy numer. Bez trzymanki, a ja. Co się tam? Robimy samolot.
Ja w prawo. Dobra, nie? Chwilę odpocząć, trzeba wracać. Mam nadzieję, że Wam się sprzęt spodobał. Będziemy jeździć. A więc cóż, na dzisiaj to by było na tyle, także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!